Siądź wygodnie. Połóż nogi na podłodze lub siądź w siadzie skrzyżnym. Wydłuż swój kręgosłup. Jeżeli wolisz, możesz też położyć się na macie bądź kocu. Sprawdź, czy jest Ci komfortowo. Jeżeli jesteś już gotowy, gotowa, to zaczynamy. Cześć, nazywam się Iza Kluzek-Kot. Zapraszam Cię dzisiaj do wspólnej praktyki uważności, która wspierać Cię będzie w budowaniu Twojej obecności w drodze do Twojego życia w pełni. Podczas tej medytacji chcę zaprosić Cię do kontaktu z samym sobą, do wykorzystania swojego ciała, emocji, uważności, intuicji, instynktu do tego, żeby jeszcze lepiej funkcjonować w swoim życiu. Ta praktyka pomoże Ci wejść w świat medytacji, świat uważności i obecności. Możesz korzystać z tej medytacji zawsze wtedy, kiedy chcesz zaprosić do siebie uważność. Sprawdź raz jeszcze, czy pozycja, w której jesteś, jest dla Ciebie wygodna. Zamknij oczy i daj się poprowadzić. Zrób głęboki wdech przez nos i wydech przez usta. Wdech przez nos i wydech przez usta. Wdech i wydech. Pamiętaj o swoim oddechu podczas całej praktyki. Wdech przez nos i wydech przez usta. Niech oddech Cię poprowadzi. A teraz zauważ swoje ciało. Skieruj uwagę w stronę stóp, łydek, kolan. Poczuj je. Zaproś tam oddech i zobacz, co się zmienia. Teraz przenieś swoją uwagę w kierunku ud, miednicy, pośladków, genitaliów i okolicy pępka. Poczuj tą część swojego ciała. Skieruj tam swój oddech i obserwuj.
Co zmienia się, kiedy zapraszasz w to miejsce swój oddech? Skieruj uwagę w kierunku klatki piersiowej, swoich pleców i serca. Poczuj tą część ciała. Skieruj tam oddech i zaobserwuj, co zmienia się. A teraz skieruj uwagę w okolice gardła, karku, barków, żuchwy. Poczuj tą część swojego ciała. Ponownie zaproś swój oddech w te miejsca. A teraz przenieś uwagę w kierunku głowy, oczu, uszu, miejsca pomiędzy brwiami, czyli trzeciego oka. Poczuj tą część swojego ciała i skieruj tam oddech. Ponownie zaobserwuj, co zmienia się, kiedy kierujesz swoją uwagę i oddech w konkretne miejsce w swoim ciele.
A teraz przeskanuj raz jeszcze całe swoje ciało. Sprawdź, czy jakaś część Twojego ciała domaga się jeszcze Twojej uwagi. Poczuj tą część ciała i ponownie skieruj tam swój oddech. Zrób wdech i wydech. I powtórz to kilkukrotnie. Zaobserwuj, co zmienia się, jeżeli zapraszasz tam swój oddech. Zaproś teraz swoją uwagę ponownie do ciała i poczuj, w którym miejscu osadziły się dzisiaj Twoje emocje. Poczuj je i nazwij. Zobacz, jaką mądrość mają dla Ciebie. Co ważnego Ci mówią, na co chcą zwrócić Twoją uwagę, czego się domagają. Poczuj ich mądrość i moc. Zaproś teraz do nich Twój uzdrawiający oddech. Poddychaj w swoje emocje kilkukrotnie. Zobacz, co teraz się zmienia. Co nowego pojawia się w Twoim ciele.
Co czujesz, czego wcześniej nie czułeś, nie czułaś, a czego już nie czujesz? Do czego zaprasza Cię zatem ten moment? Jakie tutaj ważne informacje są dla Ciebie dostępne? Zrób ponownie kilka głębokich wdechów i zauważ, co jeszcze się zmienia. Sprawdź ponownie, czy coś domaga się jeszcze Twojej uwagi i Twojego oddechu. A teraz niech ta muzyka przez chwilę poprowadzi Cię przez Twoje odkrycia.
A teraz weź kilka głębokich wdechów. Powoli powróć do tu i teraz. Podziękuj sobie za tą dzisiejszą praktykę, za swoją uważność. Uśmiechnij się do siebie i otwórz oczy.